Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani moi, stajemy w tym dniu dzisiaj, dziesiątego, dziesiątego października, w tym szczególnym miejscu, tutaj w Amsterdamie. Stajemy nie sami, bo duchowo łączą się razem z nami wiele rodzin, wielu chorych, cierpiących, wielu, którzy pisali jeszcze w drodze, gdy jechałem z Belgii tutaj. Pamiętajcie o nas. Matka Boża, ona chce objąć swoją miłością każdego z nas. Przyszła do tego miejsca, ale ona wciąż przychodzi. Przyszła w widzeniu do Idy wiele razy, ale ona przychodzi, abyśmy ją zobaczyli. Zobaczyli sercem. I tutaj w tym miejscu, więc szczególnie, kiedy w jednym z orędzi piętnastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku powiedziała: zanieś ten obraz, Ida, zanieś ten obraz światu. A teraz mówię nie tylko do twojego narodu, ale do całego świata. Ten świat jest w upadku. Świat doznaje katastrofy za katastrofą. Świat zmierza do, zmierza do ruin ekonomicznych i materialnych. Wojny będą trwały tak długo, jak długo nie nadejdzie pomoc od prawdziwego ducha. Prowadź ludzi z powrotem do krzyża. I cieszę się, że mogę po tych krajach jechać z krzyżem. W Belgii mogliśmy na nowo podnieść krzyż i odnowić nasze wszystkie przyrzeczenia, wyrzekając się złego ducha, a także na nowo mówiąc wierze. Przychodzimy do Ciebie, Matko. Przychodzimy, by Tobie tu dzisiaj zawierzyć siebie samych, nasze rodziny, naszych bliskich. Wiele intencji w naszych sercach, ale przede wszystkim pragniemy modlić się za Ojca Świętego Franciszka. W intencji całego synodu, a także Maryjo, chcemy polecić Tobie wszystkich biskupów i kapłanów we wszystkich narodach.
Tych, którzy są, ale i tych, którzy przygotowują się do kapłaństwa, a także tych kapłanów, duchownych, osób konsekrowanych, którzy cierpią z różnych powodów. Cierpienie choroby fizyczne i duchowe. Chcemy Tobie, Maryjo, powierzać biskupów, ale szczególnie tu, w tym miejscu, księdza biskupa Stanisława Stolarika z Rożnawy, który w szczególny sposób prosił o modlitwę. W tym miejscu i my zanosimy za niego łaski potrzebne, zdrowia dla całej diecezji rożnawskiej, a on przekazuje w krótkim słowie, wysłał es em es a, jedno, dwa zdania. Błogosławię wam z całego serca i pozdrawiam was. Zanosimy modlitwę za zmarłych naszych, ale jakże w tym dniu dzisiejszym nie wspomnieć tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej dziesiątego kwietnia. Wtedy tam przecież jak dziś dziesiąty, kilka lat temu, a my dzisiaj ich chcemy wesprzeć modlitwą i prosić Maryjo, jeśli są jeszcze w czyśćcu, zaprowadź ich do nieba. Zginęli tam też moi przyjaciele. W szczególny sposób myślimy o zmarłych, o tych, którzy odeszli, o tych, którzy przy, dzisiaj odejdą już. Maryjo, prowadź wszystkich do Jezusa. Za moich rodziców proszę, Barbarę, Włodzimierza i za wszystkich. Niech każdy teraz w ciszy poprosi również Maryję. Zaprowadź ich, Matko, do Jezusa. Przywożę wiele intencji, więc jednych z tych intencji tutaj w czasie już położyłem na ołtarzu z, z terenu Belgii, wielu, ale też pragniemy dziś modlić się za tych, którzy należą do rodziny domów modlitwy świętego Charbela Makluf. To jego relikwie są dziś na ołtarzu i relikwie świętego Jana Pawła drugiego. Oni, którzy tak bardzo ukochali Matkę Bożą. Szczególnie więc prosimy ich wstawiennictwa. Wiemy, że są razem z Maryją, że są obok niej, że wielbią Jezusa I Trójcę Świętą, że tu dzisiaj są razem z nami w szczególny sposób. Dla różnych językach będziemy prosić, aby to Boże miłosierdzie dotykało serc wielu naszych bliskich, a zwłaszcza tych, którzy są daleko od Boga. Zanieśmy teraz myśli tych wszystkich, których mamy w sercu, a którzy oddalili się od Boga.